Udział w walnym zgromadzeniu spółki za pośrednictwem aplikacji eVoting. Niezbędnik akcjonariusza. Zdalne uczestnictwo i głosowanie na walnym zgromadzeniu z wykorzystaniem aplikacji eVoting to rozwiązanie, które każda spółka, której akcje są zarejestrowane w K D P W, może udostępnić swoim akcjonariuszom. Aplikacja eVoting zapewnia odpowiedni poziom uwierzytelnienia i identyfikacji uprawnionych akcjonariuszy, bezpieczeństwa i poufności danych, ale również niezaprzeczalności oddanych głosów, które zostaną zapisane przy użyciu technologii blockchain. Jeśli spółka przewidziała możliwość zdalnego udziału w walnym zgromadzeniu z wykorzystaniem aplikacji eVoting, może z niej skorzystać każdy akcjonariusz. Wystarczy, że zgłosi się do podmiotu prowadzącego jego rachunek papierów wartościowych z żądaniem wystawienia zaświadczenia o prawie uczestnictwa w walnym zgromadzeniu i poda adres e-mail. W przypadku, gdy uprawnionym jest posiadacz akcji imiennych lub akcji na okaziciela wydanych w postaci dokumentu, do końca dwa tysiące dwudziestego roku jego uprawnienia potwierdzi spółka. Każdy uprawniony do udziału w walnym zgromadzeniu otrzyma od K D P W na adres e-mail informację o możliwości oddawania głosów oraz link do aplikacji eVoting. Akcjonariusz otrzyma także kod autoryzacyjny, dzięki któremu bezpiecznie potwierdzi swoje uprawnienia. Jeśli uprawnienia do udziału w walnym zgromadzeniu należą do podmiotu prawnego, kod autoryzacyjny wprowadzi do aplikacji eVoting osoba będąca jej pełnomocnikiem, dołączając w aplikacji swoje pełnomocnictwo. Uprawnienia pełnomocnika zweryfikuje spółka. Po zarejestrowaniu uprawnień w aplikacji akcjonariusz zobaczy aktualny porządek obrad, projekty uchwał, będzie mógł zgłaszać żądania w zakresie porządku obrad i uchwał oraz zadawać pytania. W aplikacji można rejestrować głosy jeszcze przed rozpoczęciem fizycznego walnego zgromadzenia, zmieniać je i wycofywać, aż do momentu zakończenia głosowania nad daną uchwałą. Podczas głosowania w czasie rzeczywistym akcjonariusz otrzyma informację o tym, ile czasu pozostało mu na oddanie ostatecznego głosu na daną uchwałę. Aplikacja eVoting pozwala na dostęp do wyników głosowania oraz na zgłaszanie sprzeciwu do uchwał podjętych przez walne zgromadzenie. Aplikacja dostępna jest bezpłatnie na stronie internetowej moje głosowanie kropka p l i działa na dowolnym urządzeniu z dostępem do internetu: tablet, telefon, laptop.